Chrzanów odwiedzili bibliotekarze z województwa świętokrzyskiego. Zwiedzali gmach Nowej Książnicy i wymieniali się doświadczeniami.
Wyjazdowe spotkanie zorganizowano w ramach programu Biblioteka Plus. Do Chrzanowa przyjechało ponad trzydziestu bibliotekarzy z małych miejscowości województwa świętokrzyskiego, a także z Wojewódzkiej Biblioteki Publicznej w Kielcach oraz Kieleckiej Filii Miejskiej Biblioteki Publicznej. Wybór Chrzanowa na miejsce spotkania nie był przypadkowy.
Dlaczego wasza biblioteka chrzanowska? Dlatego, że jest nowa, że jest piękna, budynek jest imponujący.
W trakcie wizyty bibliotekarze zwiedzili nowy gmach książnicy. Wymienili się też doświadczeniami zawodowymi.
Widzieliśmy w czasie tego spotkania, zapoznaliśmy się z tym, co było wcześniej, bo pani nam pokazywały dokumentację, jak ten obiekt wyglądał wcześniej i jak wygląda teraz. A poza tym no, myślę, że, że jest to takie bardzo dla nas też pouczające, yy, dla bibliotekarzy z naszego województwa, żeby zobaczyć, jak działają inni, podpatrzeć, jak wygląda promocja.
Chrzanowskie bibliotekarki opowiadały swoim koleżankom o realizowanych projektach, planach, oprowadzały po agendach bibliotecznych. Na koniec wizyty grupa bibliotekarzy świętokrzyskich zwiedziła centrum Chrzanowa. Na koniec kieleccy goście zaprosili chrzanowskie bibliotekarki do swojej siedziby.